Witajcie! Jeśli szukacie oświecenia w tej krainie błota i pańszczyzny, to dobrze trafiliście. Mam dla was fragment godny uwagi. Spójrzcie sami.
My, Sarmaci, jesteśmy narodem wybranym.
Robi się ciekawie, prawda? To tylko przedsmak. Oglądajcie uważnie, bo na samym końcu mam dla was coś, o czym nie śniło się nawet waszemu proboszczowi.
Z wyraźnej woli Stwórcy mamy największe umysły, serca i fallusy.
No tak, tak.
W Adamczysze czas płynie wolno, głównie przez błoto. Jeśli to oglądacie, to znaczy, że macie lepsze połączenie ze światem niż my. Jak tam w przyszłości? Dalej nie macie równouprawnienia?
Dlatego staram się cieszyć tym, co mam.
No tak, tak.
Bo w końcu gdzieś tam na świecie dzieci głodują.
Widzieliście? Czysty absurd. A teraz obiecany bonus. Zostawiam gorące całuski dla każdego z osobna i mocno, ale to z całych sił przytulam.
No tak, no sraczka. <laughs>